Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти вам особливу історію про стару шафу, яка вміла бачити сни. Ця казка прозвучить польською мовою, простою та зрозумілою, рівня А1. Повний український переклад ви знайдете в описі під цим відео. Сідайте зручно, укутайтесь ковдрою і гайда слухати історію, що народилася в тиші та ванільному запаху. W małym pokoju w rogu obok okna stała szafa. Nie była nowa. Miała stare drewniane drzwi i pachniała wanilią i kurzem. Ale ta szafa miała sekret. Każdej nocy, kiedy dom był już cichy, szafa zaczynała śnić. Czasem śniła, że jest statkiem i płynie po mlecznym oceanie. Innym razem, że jest wielkim drzewem, a na jej półkach mieszkają ptaki. Albo że zamienia się w domek dla kotów, którą piją herbatę i grają w karty. Jednak najbardziej lubiła sen, w którym była książka. W tym śnie ktoś ją otwierał i z szafy wychodziły bajki. Pewnego wieczoru chłopiec, który spał w tym pokoju, usłyszał cichy klik. Podszedł i uchylił drzwi szafy. Zobaczył tam miękkie światło, fotel i filiżankę kakao. I głos szafy powiedział: wejdź, jeśli chcesz posłuchać historii. Od tego dnia chłopiec co wieczór siadał przy szafie i słuchał jej snów. A szafa była szczęśliwa, że ktoś je pamięta, bo nawet stare meble chcą czasem opowiadać. Дякую, що були зі мною сьогодні. Нехай і вам сьогодні насниться щось добре. Може, розумна шафа або чай з котами, або книжка, з якої виходять казки. До нової історії. Добраніч і солодких снів.